Ja widzę, witam was już na kolejnym odcinku ze serii Życie Gangu. Wracamy do nagrywania. Ja witam was po lekkiej przerwie spowodowaną, spowodowane tym, że kurde, musiałem trochę odpocząć. Ten special trochę wziął ode mnie po prostu chęci na ciągłe nagrywanie tej serii. Ale już wracamy po chwilowej przerwie. Musiałem naładować energię znowu, żeby nagrywać jakiekolwiek odcinki dla was. Bo nie chcę dla was nagrywać do dupy odcinków na siłę. Tylko nagrywamy wtedy, kiedy, no tak, żeby to nie było po prostu nudne, monotonne yy, i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. No my tutaj jesteśmy, Miguel już trenuje, tak jak w dziesiątym odcinku mówiliśmy. Musimy trenować, ponieważ zaproponowali nam walki. Nielegalne walki, jak mam obstawiać, bo raczej nie pójdziemy do takich, gdzie będziemy się legalnie bić. O cholera, się już zmęczyłem tym.
Ile jeszcze? Boże.
Ja już, ja, ja stopuję. Kurna, ten Ali, ja nie wiem.
Mi zostało jeszcze tak ze, ze sto pięćdziesiąt.
Pojechał do roboty. Dalej, no szybciej to rób. Kurde, dobra, to już, bo przyszedł.
O Jezu, prawie, ale prawie popuściłem. Dobra, chodź.
Debil.
Hola, compadres.
O.
Ola, ola.
Siema.
Widzę, że ćwiczycie.
No, ćwiczyliśmy, bo do tych walk, które, o których mówiłeś, no.
No, to gotowi jesteście?
No, mówiąc szczerze, wydaje mi się, że jestem gotów, no.
No to vamos.
Tak, powiedziałem to oczywiście.
Kurde, nie może być to tak, jak poprzednio we dwójkę byliśmy. <laughs> Że, że obskoczyliśmy, wiesz co, nie?
<laughs>
No nie, no nie możemy tak.
No bo nie było rozgrzewki, rozgrzewki nie było, no.
No bo roz... no w sumie to prawda, dobra, wsiadamy, musimy tamtych porobić, no bo naprawdę inaczej tego nie widzę.
Ach. Nową furkę kupiłem. To już dojeżdżamy, panowie.
Gdzie ty nas zabrałeś?
Do klubu.
W ciemną alejkę nas zabrał.
Do jakiego klubu?
Fighterów.
To miały być zwykłe walki. Ale do jakiego klubu? O co tu chodzi?
No, będziesz się nawalać, ale nie na ulicy.
A gdzie mam iść?
Za mną.
A, okej.
No dobra.
Gotowi na pewno?
Jakiś garaż, a nie klub.
Ja będę się w garażu napieprzał.
To nie garaż.
O kur...
Kurna, co to jest?
Da wtajemniczonych, panowie.
No, tajemniczo. Jezu, debilu, co ty robisz?
Przepraszam. Matko jedyna. Ślisko.
Po, ty po schodach nie umiesz chodzić.
No ślisko, ślisko.
Dobra. Od razu chcę wam powiedzieć, że to nie są normalni ludzie.
Mhm, dobra.
To super. Jeśli nie są normalni, to na pewno...
Co to za wysypiwisko?
Naprawdę fajne.
O cholera. Ludzi jest.
Dobra. Poczekajcie, tu przyjdę po kogoś.
Dobra. Cholera, gdzie oni nas zabrali, ty?
No nie wiem, jakieś same menele tutaj.
Nie wiem, czekaj, tutaj się rozejrzyjmy. Cholera, widzę, co to w ogóle jest za miejsce.
Ty, pa, kto, kto tam w klatce jest w środku? Jakiś powalony.
No właśnie, kurde, widzę.
Jakiś naćpany może, ty, ja bym się bał z nim bić, nie?
No. No właśnie, bo my idziemy się tutaj piskać, to ciekawe z kim my będziemy się piskać tej.
No tu masz do wyboru, masz y, sa, samą, wiesz, śmietankę towarzystwa.
Samą, samą elitę chyba.
No, mister Menello i jakieś inne.
Dobra, nie mów tak głośno, bo jeszcze cię wezmą tutaj i cię wy- wytargają stąd.
Jest generator, ale, ale jest kasa.
Te workiem.
O, widzisz? No ale panu, podatki odprowadzają, nie?
Hm, ciekawie.
<laughs> Jest kasa.
O.
O kurde.
Panowie, chodźcie do góry.
O matko.
No dobra, dobrze, że do góry nas wołają.
Ale od niego waliło. Widziałeś to?
No. Jezus Maria. O, o, piwo tam se bierze.
Po, po, po walce już po piwko, no.
Cholera. Jest.
Ulala.
Witam.
Panterka.
E, Witam.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zapisać się chcecie?
Y, tak.
Oczywiście.
No dobra, yy, mówię wam stawki.
Nie.
Nie.
A więc tak, za pierwszą walkę dostajecie pięćdziesiąt dolarów. Z czasem, jak publiczność was zacznie lubić, mogą się zwiększyć.
Okej. Dobra. A teraz zaczynamy, od razu walczymy?
No dobra.
Jak tutaj jesteśmy?
No.
Dobra.
A kto, a z kim?
To z kim się będziemy bić teraz?
No z tym, co jest na ringu.
A.
To?
Ale to jeden na jeden są walki, tak? Czy jak?
No różnie są.
Aha.
Czasem na pęty, na wręcz. Dwa na dwa, jeden na dwa, różnie. No i co panowie? Yy, no to zaczyna z nim się bić. Do klatki.
To.
No, zginął.
Bijecie się. Raz, raz do klatki.
To?
No ringu.
Chodź do frajerze. O, dawaj.
Powodzenia ci życzę.
Dzięki, chyba.
Ty się nie śmiej, bo ze mną się będziesz bić zaraz.
O, ta na pewno. Jestem takim malutkim, yy, niepozornym.
Cholera, widzowie, ty mamy fajta z tym. Dobra.
Będę to nagrywał!
Na mnie gepard.
Okej, a dlaczego Gepard?
Bo jestem szybki jak gepard.
Okej, dobra, to może, to może zaczynajmy. Dobra, dobra, widzowie, musimy dać mu radę. O, dawaj, dawaj. Taki szybki podobno byłeś, co?
No, no to uderz.
O cholera.
A ci zbiję ci te okularki.
Prawy sierp!
O ty frajerze.
Dobrze!
Ła, kurde, nie w kolano!
Kolano, kurwa, frajerze.
Dawaj, młody!
O, o, dobrze, młody!
O! Co jest?
Ale leży!
Co jest, kurna mać? Robi sobie, ale go porobiliśmy.
Dawaj, paszteciku!
Nie przejdziesz mnie! Zrobię ci z dupy mur chiński! O!
Mama cię nie pozna!
O! O! No! Leż! By!
Moja noga!
Ale to było łatwe.
O, widzowie, ale go Jose naklepał.
Te, frajerze.
Dawaj tu, Jose. Oj.
O, to był... O Jezus!
Co?
Ty lepiej się na ulicach za, za siebie oglądaj, ty, fra- frajerze, bo cię dojedziemy.
O, ta.
Ale to ty żeś w czółko dostał kopa.
Możesz mi possać po jajka.
Dokładnie. El Menelito.
Dobra, do...
Ale to była łatwa walka.
No panowie.
No.
Szczerze powiem wam, jestem z was dumny.
O.
Bardzo ładnie to wyglądało. Zwłaszcza, zwłaszcza z siebie.
No.
Ten kopniak po prostu był cudowny.
Dziękuję, chyba.
A, słuchajcie, no to macie tu po pięćdziesiąt dolarów na głowę.
No dobra, dziękuję. Dobra, dziękuję.
Jak wy się w ogóle nazywacie?
Dzięki.
No, ja jestem Miguel.
Ja jestem
Miguel.
boski niszczyciel.
No dobra.
Okej.
Ja bym tam mógł sobie Jezus.
Żegnajcie. Liczę na dalszą współpracę.
Do widzenia.
Daję.
Cholera, ty, ale w ogóle proste były te walki.
Ja no.
No.
No, jak na początek to było proste.
Już chyba mam zdjęcia czego, zaraz wstawiam na Instapika.
Tak? Zrobiłeś zdjęcia?
No.
Ja pierdzielę.
Człowieku, mam zdjęcie jak, jak nad nim stoisz, czy jak leży.
Dobra, wiesz co? Pokażemy Aliemu, to się zesra.
No.
Wy jeszcze nie znacie steryda.
Teryda?
A kto to steryd?
A kogo byście nie chcieli znać, taka osoba?
O.
No brzmi jakby sterydy brał. Tak ogólnie. Owo.
To wygląda, jakby brał, ale nie bierze.
O.
Nie wierzę, no ciekawe. Cholera widzowie, kurna, zrobiliśmy to, Miguel pierwszy raz tak naprawdę zawalczył i faktycznie wygrał.
Chciałem tym gównem przyjechać.
No to się zapowiada świetny początek pod kątem walk, bo naprawdę te walki to mogą wyjść znakomicie, no.
Siadać.
Szczególnie, że już zarobiliśmy pięćdziesiąt dolarów z tego, a dopiero co zaczynamy, nie? Cholera, kurde, nie mogę.
Wstawiłem zdjęcia, możesz sobie sprawdzić.
Stawiłeś? Czekaj, już sprawdzam Instapika.
No.
Ktoś wam odpisał.
Hmm. O, jest, mam! O kurna, mać! Robiłeś te foty!
No mówię ci, że robiłem, no.
Ale zajebiście! Ej, ale czemu wstawiłeś, jak ja w ryja wyrwałem?
<laughs>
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 Dobra, panowie.
Ale ważne jest ostatnie zdjęcie, nie?
No, ostatnie.
Jak...
Ej, jak Mike Tyson normalnie, ty.
Śmiechy śmiechami.
<laughs>
O Jezu.
Dobra, panowie. Ktoś z wami chce się spotkać.
Wizwa...
Zanapka.
A to sekunda, bo, bo jest Ali.
Jaka ktoś?
Widzę Aliego, ty.
No to szybko.
Ali.
Daję.
Zobacz, zobacz na Instapika, zobacz na Instapika.
Sprawdzę Instapika.
Co Jose wstawił.
Mojego.
Zobacz sobie lepiej komentarz.
O Boże.
Mam nadzieję, że ze tobą nie będę się bić. Widzisz? Ale go zrobię, jak Mike Tyson jest to ostatnie zdjęcie.
A to, bo, a to powinno być na Instapiku?
Nie wiem, wywalone.
A czemu nie? Dokładnie, nie ma lokalizacji, to nikt nie wie gdzie jest.
No zobacz, no jak Mike Tyson. Jak Mike Tyson go powaliłem.
O Boże. Co za jakieś geje bracia Sandy.
Nie wiem.
<laughs> Nie wiem, nieważne, chodźcie.
Dobra, ale chodź, bo ktoś na dach, na dach chce z nami pogadać.
Niech oni jedzą kupę. Boże.
A się rozpadamy.
A kto chce z nami pogadać?
O, ktoś wyżej nawet ode mnie.
Kurde, to kto to? Cholera, widzowie, ty. Takich, takich pogawędek to my nie mieliśmy jeszcze.
No i tutaj radzę być bardzo uważnym, bo lubi łapać za słówka.
Ale mu strzeliłeś, o Jezu.
No, w ryj wyrwał.
A to dzisiaj było?
No, przed chwilą to było.
Cholera, nie mogę powiedzieć, ale mnie szef wziął do pracy. O Boże.
No wiem, no.
Też bym się ponaparzał, cholera.
Gdybyś pewnie wyrwał. A może nie, właśnie.
Hmm.
Nie wiem.
A może tak, a może nie, ale ja bym się ponaparzał.
No,
Może lepiej, że ciali nie było, bo byś dostał taki wpierdziel, żeby się już nie podniósł, nie?
Obojętne mi to. No ty tam, no właśnie, czemu ty się nie biłeś?
Ja
Ola het.
Tak taki...
się biłem.
No i pewnie w pierdzie dostałeś, bo tylko są zdjęcia z
on się bił, ale ja...
Biłem się, ale...
jego walki.
Chodź! Cicho, cicho.
Hola amigos.
Ola.
Ola, ola.
No to przedstawcie się po kolei może. Od mojej lewej.
No to ja jestem Miguel.
Ja hoca.
Ali!
Okej. Słyszałem trochę o was. Eee, no i troszeczkę powiem, że mi zaimponowaliście.
Hmm.
I miałbym dla was robotę, której odrzucić w sumie nie możecie. Jesteście zainteresowani?
No, no nie możemy odrzucić, no to chyba <laughs> musimy przyjąć, no.
O.
Będziecie ochraniać mój transport broni.
Broni?
Kurde.